Nie uwierzycie, jaka jest czapa. Przyjechali kupcy na golfa. Spróbuję to z ukrycia nagrać, ale jest masakra, kuźwa. Ale będzie akcja. No i zaczęły się głupie przygadówki.
I nie ma katalizatora.
No i te negocjacje z ceną. No gdzie z dziewięćdziesięciu paru koła na...
No trzy tysiące złotych.
trzy tysiące dwieście.
Sami byście się wkurzyli. I blow upa teraz. O. Były też chwile radości. Blow off bardzo się spodobał. Myślałem, że mi rezerwa świeci. To płyn do spryskiwacza. Dobrze, że to nie check engine.
Kurwa, ale ten tłumik jest głośny, nie?
No bo jest dziurawy. No ale oczywiście po co w aucie hybrydowym, żeby tłumnik był dobry? Przecież i tak dziewięćdziesiąt procent jeździmy na silniku elektrycznym.
Ale jak dziurawe to z reguły mają taki chujowy rezonans, a on nie ma aż takiego chujowego.
Ale, ale, no bo jest przy samym kolektorze dziurawy. Zaczęliśmy jeździć w coraz dziwniejsze miejsca. I blow up. Wciśnij sprzęgło i gaz do dechy. Maj, do dechy. Puścisz kierownicę, to w miarę prosto jedzie, ale nie zawsze. Podsumowując, niestety się nie dogadaliśmy, cena mi nie pasowała, im również. A może ty chcesz przyjechać na jazdę próbną Golfem? Zapraszam. I również zapraszam do obserwacji tego profilu.